Wtryskiwacze Common Rail Bosch, Delphi, Denso czy Siemens to elementy odpowiadające za dostarczenie oleju napędowego do spalenia w silniku diesla. Wiedząc to, można sobie szybko wyobrazić, że każda usterka w obrębie wtrysku może skutkować problemami z rozruchem i późniejszą pracą jednostki napędowej, a także zaistnieniem usterek o charakterze wtórnym we współpracujących z wtryskiwaczami układach. Wiedza w zakresie tego, jak dbać o wtryskiwacze piezoelektryczne oraz elektromagnetyczne Common Rail, zatem po prostu się opłaca. Ogólnie można uznać, że wtryskiwacze w opisywanym systemie Common Rail są w stanie przepracować około od 200 do 250 tysięcy kilometrów. Kwestię tę należy jednak rozpatrywać indywidualnie, mając na uwadze charakter użytkowania samochodu, sprawność innych układów oraz jakość dostarczonych do pojazdu cieczy. Wytrzymałość wtryskiwaczy Common Rail zależy w pewnym stopniu od takich samych kryteriów, co te rozważane przez kierowców nieco innych samochodów, zastanawiających się, jak dbać o pompowtryski. Podobnie jak pompowtryskiwacze, wtryskiwacze Common Rail bardzo źle znoszą obecność zanieczyszczeń w oleju napędowym oraz zużycie filtrów paliwa. Śmiało można stwierdzić, że w układzie Common Rail wtryskiwacze są określane nawet jako wrażliwsze od pompowtrysków. Poza tym przedostanie się drobin zanieczyszczeń do listwy paliwowej nierzadko skutkuje awarią większej ilości wtrysków zainstalowanych w tej wspólnej magistrali, od której zaczerpnięto nazwę układu. Po przedostaniu się zabrudzeń i zanieczyszczeń do owego systemu może być już nawet za późno na rozważanie dotyczące tego, jak wyczyścić wtryskiwacze diesla, ponieważ w skrajnych przypadkach mogą one zostać doszczętnie zniszczone. W przypadku Common Rail opinie na temat wrażliwości układu są w pełni uzasadnione. Niska jakość oleju napędowego, obecność sfatygowanych, dawno niewymienionych filtrów, jakiekolwiek zanieczyszczenie w paliwie, te czynniki, które występowania nie zawsze jesteśmy świadomi, mogą spowodować konieczność szybkiej wizyty w serwisie zajmującym się regeneracją. Czas realizacji usługi niezbędny do tego, aby zregenerować wtryskiwacze Common Rail z silnika diesla, jest w dużej mierze uzależniony od zdiagnozowanego na specjalistycznych stołach probierczych stopnia uszkodzeń. W Bosch Diesel Service Dariusz Pawlik ogół procedury regeneracji trwa zazwyczaj tylko jeden dzień, ponieważ działamy z zastosowaniem najlepszych urządzeń zgromadzonych w doskonale zaopatrzonym parku maszynowym, a także dysponujemy licznie i doskonale wyszkoloną kadrą mechaników. Dzięki temu możemy radzić Wam, co zrobić i gdzie się pokierować, gdy tylko zaobserwujecie pierwsze objawy zabrudzonych wtryskiwaczy lub uszkodzonych wtrysków.